Czy istnieje wiele sposobów na budowanie spokoju wewnętrznego? Tak, zdecydowanie tak. Dzisiaj je sobie wymienimy, to znaczy może nie wszystkie, ale część z nich. Zapraszam. Punkt numer 1. Uważnie zaplanuj przestrzeń na swój spokój. Jeżeli nie zrobisz przestrzeni dla swojego spokoju, to on nie przyjdzie. Po prostu. To jest coś, co trzeba zaprosić i o co trzeba zadbać. Nie można mu dać jakiegoś tam taborecika marnego w kącie, <laughs> tylko przygotować wygodny fotel, żeby mógł się rozsiąść i na dłużej zagościć u ciebie, w twojej przestrzeni życiowej. Co to znaczy? To znaczy, że żeby poczuć większy spokój, żeby spokój wewnętrzny zaczął faktycznie być taką sporą częścią twojej rzeczywistości, twojego życia, no musisz sobie wygospodarować na to czas i przestrzeń. To jest niby takie oczywiste, ale tak naprawdę jeżeli się zastanowisz nad tym, czy zdarza ci się marudzić i narzekać na to, że nie jesteś spokojną osobą i chciałabyś mieć więcej spokoju w swoim życiu. Tak czy nie? Zgaduję, że raczej tak. A co byś odpowiedziała, czy byś odpowiedział na pytanie, co takiego konkretnie robisz, bardzo konkretnie, żeby ten spokój zaistniał w twoim życiu? Ile dajesz, ile przeznaczasz sobie na to czasu? Jaką przeznaczasz sobie na to przestrzeń? W jaki sposób, jak często zapraszasz spokój wewnętrzny do siebie? Można do tego podejść jeszcze inaczej, czyli potraktować spokój wewnętrzny jako umiejętność, jak jeżdżenie na łyżwach czy pływanie. Jeżeli robisz na to sobie czas i przestrzeń, jeżeli faktycznie praktykujesz to często, no to ta umiejętność staje się lepsza. Lepiej ją opanowujesz i łatwiej do ciebie przychodzi. Ze spokojem jest tak samo. To nie jest coś, co po prostu się zjawia i no nie wiem skąd i masz czuć spokój. No nie, to trzeba się na niego przygotować i trzeba wykroić w swoim życiu dla niego specjalną, tylko i wyłącznie dla niego przestrzeń. Nie taką, że gdzieś tam z doskoku, a bo tutaj akurat wypadło mi coś, to mogę sobie się usiąść i uspokoić. No tak raczej to nie działa. Trzeba to robić w bardziej intencjonalny sposób. Punkt numer 2. Uważaj, jak korzystasz z mediów. I mediów jakichkolwiek, telewizji, gazety, mediów społecznościowych, internetu, wszystkiego, czym się otaczasz, co do ciebie mówi, przynosi ci wiadomości, przynosi ci jakieś obrazy, dźwięki i tak dalej. Absolutnie nie chcę powiedzieć teraz wyrzucaj swój telewizor za okno. Nie o to mi chodzi. Tylko chodzi mi o to, że Żeby zastanowić się i bardziej świadomie podejmować decyzje, kiedy i w jakich momentach sięgasz po te media, a w jakich momentach mówisz sobie nie, to teraz nie. I to będzie bardzo kluczowy nawyk, ponieważ bardzo często, jeżeli siebie troszeczkę wnikliwiej poobserwujesz po takiej na przykład godzinnej sesji na internecie, cokolwiek byś tam nie robił, czyli może media społecznościowe, może jakieś gry, może czytanie stron, może oglądanie filmów, zauważ siebie, w jakim jesteś stanie przed i w jakim jesteś stanie po takiej sesji. Jak ona na ciebie działa, jak na ciebie działają poszczególne strony internetowe, czy też jakieś portale, czy media społecznościowe. Czy tego spokoju wewnętrznego ci przybywa, czy ubywa? Właśnie to wszystko, co jest związane z przepływem informacji, może tak to powiem, tak to określę, to całkiem mocno zmienia nasz poziom wewnętrznego spokoju. Dlatego to jest kolejny czynnik, który musimy troszeczkę bardziej świadomie, którym musimy bardziej świadomie operować i zauważać, czy faktycznie ja się dzięki temu relaksuję, no bo na przykład chcę sobie odpocząć, więc siadam sobie do komputera i sobie coś włączam. Czy faktycznie mnie to relaksuje, czy mnie to może irytuje i doprowadza do szewskiej pasji, <laughs> czy może mnie to po prostu przestymulowuje, bo bodźców jest dużo, dźwięków jest dużo, obrazów jest dużo, przekazów emocjonalnych jest bardzo dużo. Może to po prostu mnie zaczyna przytłaczać, więc to, co ja nazywam relaksem, de facto kradnie mi mój spokój wewnętrzny. Dlatego warto to zmonitorować, czyli jakiekolwiek przekazy informacyjne, które do siebie dopuszczam. Czy faktycznie to jest coś, co dodaje mi spokoju wewnętrznego? Czy może mi przez to ubywa go? Dlatego zastanów się nad tym. Punkt numer 3. Wyrażaj siebie. Bardzo trudno o spokój wewnętrzny wtedy, kiedy wszelkie twoje emocje, myśli, przemyślenia, opinie, zdania i wszystko inne, co znajduje się w twoim bardzo bogatym życiu wewnętrznym, jest zamknięte jak słoik, hermetycznie, jest pod przykrywką i nie ma prawa wyjść na zewnątrz. Jeżeli tłumisz swoje emocje, jeżeli tłumisz swoje myśli, nie dzielisz się swoimi opiniami, jeżeli jesteś nastawiony na to, żeby innych tylko słuchać, a samemu to tak bardzo skromnie się wypowiadać o sobie, no to to też jest czynnik, który utrudni ci zachowanie spokoju wewnętrznego, no bo po prostu bardzo trudno jest siedzieć spokojnie i czuć spokój wewnętrzny, kiedy tam pod tą przykrywką się aż gotuje.
To nie znaczy, że tam się gotuje ze złości na przykład albo ze strachu. Nie. A może jesteś tak kreatywną osobą i masz tak bogate życie wewnętrzne, że potrzebujesz takiego wentylka, potrzebujesz wyrażać się. To nie tylko oznacza mówienie, czy też wyrażanie słowami, może tego, co czujesz. To może być jakakolwiek forma twórczości, ale jest to taki przekaz, który właśnie wyjmuje z ciebie jakąś kreatywną energię i pozwala jej zaistnieć na zewnątrz. To też bardzo mocno przyczynia się do takiego poziomu równowagi, dzięki któremu czujesz więcej spokoju wewnętrznego. Natomiast jeżeli to ciągle tłumisz i z tych czy innych powodów krępujesz się, wstydzisz się, nie chcesz się otwierać, boisz się otwierać z tym, co tam drzemie w tobie w środku, to licz się z tym, że spokój wewnętrzny nie idzie z takim tłumieniem swojego wewnętrznego życia, nie idzie w parze. Punkt kolejny, miej do siebie trochę więcej serca. Jeśli samokrytyka, obwinianie siebie, umniejszanie swojej wartości, umniejszanie swojej mądrości, brak zaufania do swoich opinii, swoich przeczuć, emocji, jeżeli to wszystko jest taką codziennością dla ciebie, to znaczy, że ciągle gdzieś w środku się toczy <laughs> walka. Walka sama ze sobą, walczysz sama ze sobą, walczysz sam ze sobą. No i zgadnij, gdzie tam jest miejsce na spokój wewnętrzny? No nie za bardzo. Jakby nie patrzeć, nie za bardzo. Dlatego autoempatia, czyli patrzenie na siebie z większym sercem, bardziej przyjazną postawą, patrzenie na siebie bardziej przychylnym okiem i w łagodniejszy sposób, to jest dobre środowisko, w którym spokój wewnętrzny kwitnie. Dlatego, że wtedy, kiedy sobie wybaczasz, kiedy sobie odpuszczasz, kiedy siebie uspokajasz, kiedy jesteś swoim kibicem, kiedy siebie cenisz, kiedy siebie potrafisz pochwalić, kiedy nie zawstydzasz siebie, kiedy nie krytykujesz siebie, kiedy nie śledzisz siebie jak detektyw po to, żeby złapać siebie tylko na tym, co tam złego kolejnego zrobiłaś. Spokój wewnętrzny naprawdę bardzo lubi ciepłą i wspierającą atmosferę. Dlatego autoempatia między innymi jest tak lecznicza i tak korzystna dla naszego życia i wewnętrznego, i zewnętrznego, w relacjach z innymi to też się wtedy jakby odzywa i w naszym zdrowiu psychologicznym, i zdrowiu fizycznym. Dlatego, że autoempatia generuje większy spokój. Ponieważ ta walka wewnątrz, to walczenie ciągłe ze sobą cichnie i maleje. Na to miejsce wskakuje spokój wewnętrzny. Dlatego okaż sobie więcej serca.
I punkt ostatni, rusz się. Wszystkie pozostałe punkty, to znaczy te, które do tej pory wymieniłam, one gdzieś tam manewrują między przestrzenią właśnie umysłową. Między myślami, między tym, co rozumiemy, między tym, jakimi słowami operujemy, co do siebie mówimy i tak dalej, i tak dalej. To jest oczywiście bardzo ważna sfera do przepracowania. Natomiast istnieje też druga sfera, o której nie można zapomnieć i to jest sfera twojego ciała. To jest sfera tego, jak funkcjonuje twoje ciało i jak ono się czuje. Ponieważ nie możemy od siebie wymagać spokoju wtedy, kiedy nasze ciało jest przestymulowane, kiedy nasze ciało jest na ciągle włączonej reakcji stresu, walki albo ucieczki. Kiedy ono jest ciągle zalewane hormonami stresu. Nie możemy wtedy w ogóle marzyć o tym, że nasze myśli będą wyciszone i spokojne i bardzo zrównoważone. Musimy ruszyć ciało. Musimy w ogóle włączyć w cały ten proces budowania spokoju wewnętrznego ciało. Jak to zrobić? Możesz to zrobić na wiele różnych sposobów. Jednym z najprostszych to jest oddech, to jest praca z oddechem, czyli w ogóle to, że sobie uświadamiam, w jaki sposób oddycham. Oczywiście my oddychamy ciągle, tylko że ten oddech jest to bardzo ważne, nie tyle czy oddychasz, czy nie w danej chwili, ponieważ jasne, że oddychamy, ale nad tym się nie musimy skupiać, ale w jaki sposób oddychasz, jak głęboki jest twój oddech, jak spokojny jest twój oddech. To jest klucz. To jest klucz do tego, żeby nasz spokój wewnętrzny gdzieś tam generował się oddolnie od naszego, nie od tego, co sobie pomyślałeś albo jak siebie oceniłeś, tylko od tego, w jaki sposób funkcjonuje nasz układ nerwowy. Od tego, żeby uruchomić ten układ parasympatyczny, właśnie który nam pomaga się relaksować. Między innymi kluczem do tego jest właśnie spokojny i głęboki oddech. Ale nie tylko, także ćwiczenia się liczą. Ćwiczenia fizyczne to może być cokolwiek. Spacer, skakanie, taniec albo po prostu sport uprawiany regularnie. Pomaga nam zrzucić z siebie te hormony stresu, przetrawić je, a tym samym budować dzięki temu ciało, które jest gotowe na to, na przyjęcie spokoju i które samo w sobie spokojniej czuje i spokojniej reaguje i spokojniej się zachowuje. I to jest super ważne. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która działa też na nasz układ nerwowy, ale także też na tą sferę umysłu, czyli i jedno, i drugie godzi, czyli muzyka, słuchanie spokojnych dźwięków też bardzo pomaga właśnie nam budować spokój wewnętrzny od tej strony bardziej ciała i wrażeń, co potrafi nas uspokoić. Dlatego rusz się, zajmij się ciałem, nie zajmuj się tylko i wyłącznie swoimi myślami. Przez ciało do myśli. To jest bardzo, bardzo fajny kierunek. Też czasami po prostu lżejszy, bo niekiedy łatwiej jest nam nałożyć buty do biegania albo wziąć rower i wyjść i pojeździć, niż faktycznie zacząć analizować naszą sytuację, czy też wyrażać swoje własne emocje. Czasami łatwiej jest zacząć od ciała, a jeżeli nie, to przynajmniej o nim nie zapominaj, bo to jest bardzo ważny element budowania spokoju wewnętrznego. To jest duży temat, spokój wewnętrzny, ale myślę, że tymi punktami oczywiście go nie wyczerpaliśmy, ale zaczęliśmy. Zaczęliśmy dyskusję na ten temat i zaczęliśmy kombinować, jak tu można wygenerować więcej spokoju wewnętrznego. Daj mi znać w komentarzu, który z punktów stosujesz i w jaki sposób ty generujesz i pielęgnujesz swój spokój wewnętrzny. Oraz daj mi łapkę w górę, jeżeli ten film Ci się podobał i uznałeś, że jest pomocny. Do zobaczenia następnym razem.